Godzina trzynasta trzynaście, Włocławek. E, Dzisiaj przyjechałem od rana. E, nie wiem, o dziewiątej trzydzieści byłem dziś w Włocławku, zjadłem śniadanie u mamy. Potem z mamą i bratem jeździłem na zakupy. Na miasto ich zabrałem i oni kupowali różne rzeczy. Ja po prostu byłem kierowcą. I jest teraz trzynasta trzynaście, wróciłem do mieszkania. E, Będę teraz kminił nad jakimś obiadem, muszę się rozpakować. E, treningu to pewnie dzisiaj nie będę robił, bo mnie głowa zaczęła boleć. Pewnie od tych jazdy całej, tyle godzin. I co? No, chodzenie to dzisiaj autoryzacja Springu, ale najpierw muszę trochę wychillować i odpocząć. Tak więc nie wiem, czy dzisiaj będę coś nagrywał. Wczoraj, e, tak jak wspominałem, byliśmy u rodziców dziewczyny. Później wracaliśmy i też wieczorem wróciliśmy zmęczony, byłem taki jeszcze z powrotem nie ja kierowałem, tylko ona, ale ja wziąłem e, Aviomarin, bo siedziałem z tyłu z pieskiem, no i tak mnie zmuliło, że jak wróciliśmy, to zasnąłem i spałem do dwudziestej, później oglądałem mecz Polaków, w siatkówkę wygrali e, Ligę Narodów, pierwsze miejsce, fajnie było, po meczu zasnąłem, no i w sumie wczorajszy dzień tak wyglądał. Wszystko byłoby spoko, gdybym tak się nie obżerał, ale ja bardzo dużo jadłem i też bardzo dużo słodkiego. Dzisiaj na wagę nie wchodziłem, przed śniadaniem, ale zaraz pewnie wejdę. W ciuchach było osiemdziesiąt osiem, bez ciuchów zaraz zobaczymy. No, ale nie jest za dobrze. Tyle na, na dzisiaj. Do jutra. Trzymajcie się, cześć.